Dzień dobry. Dzisiaj sadzenie róż z gołym korzeniem. Jesteśmy już praktycznie na końcu prac, skończył mi się torf, więc muszę trochę tutaj narzucić jeszcze torfu odkwaszonego, suchego, bo jest trochę lżejszy, a koniem pociągowym do tej przyczepki dzisiaj jestem ja. Zapraszam do oglądania. Wszystko o sadzeniu róż z gołym korzeniem. Dowiecie się w tym odcinku. Jesteśmy już przed tunelem, tam już mam posadzone róże. Tutaj są jeszcze ostatnie dwadzieścia sztuk do posadzenia. To jest akurat odmiana iceberg, czyli biała pnąca. Mam jeszcze dwie sztuki Chopina do dosadzenia, bo mi skończył się torf. Więc to już jest przycięty, jeśli chodzi o korzenie i opędy, Chopin, gotowy do posadzenia w doniczkę pięciolitrową. To będę dopiero przycinał. Generalnie jak załatwiasz sobie róże z gołym korzeniem, najczęściej są pakowane po dziesięć sztuk. Jak są bardzo duże, miałem też takie odmiany, jak są bardzo duże, to są pakowane po pięć, bo po prostu są niewygodne do wiązania. Najlepsze podłoże do uprawy róż to jest podłoże o P H w okolicy sześć i dwa, czyli akurat torf odkwaszony się na to nada, ale jak nie macie torfu odkwaszonego, tylko w ogrodzie macie glinę z piaskiem, to jeśli zwapnujecie sobie glinę z piaskiem, to to jest najlepsze podłoże takie ogrodowe, amatorskie do uprawy róż. Glina z piaskiem. Glina będzie trzymać składniki pokarmowe, piasek będzie troszeczkę przepuszczał wodę, żeby korzenie nie gniły. Najlepsze podłoże. Tylko w przypadku gliniastego podłoża często jest to po prostu kwaśne, więc trzeba za-, zwapnować trzeba po prostu to podłoże. Ja już mam torf odkwaszony sześć i dwa powiedzmy, tylko on jest strasznie suchy. Nigdy w życiu nie sadźcie w suchy torf. Zawsze trzeba go zwilżyć, dlatego ja już mam tutaj wodę, więc będę wi-, wilżył, ale ten torf odkwaszony jest pusty, jeśli chodzi o składniki pokarmowe. Dlatego będę dodawał sobie tutaj fosforu. To jest superfosfat wzbogacony i siarczanu potasu. To jest siarczan potasu granulowany, w sumie to taki jak na pola, ale no był tańszy trochę. Także zlewam, trochę przemieszam, trochę dodam nawozu, znowu trochę zleję, znowu trochę przemieszam, no trochę mi to zajmie. Daję teraz do jesiennego sadzenia w listopadzie, daję teraz tylko i wyłącznie potas i fosfor. Mógłbym jeszcze dać jakiś magnez, mógłbym dać jeszcze, y, mikroskładniki, ale akurat nie mam. Nie daję azotu. To jest jedyny powód, dla którego nie daję teraz jakiegoś po prostu N P K nawozu, gdzie jest wszystko w jednej granuli, tylko daję osobno potas i fosfor. Nie mam zamiaru gonić roślin do wzrostu azotem w tej chwili. Nie mam zamiaru ich wybudzać, niech one sobie śpią. Jak przyjdzie wiosna, to wtedy dostaną albo posypowo, albo w wodzie jakiś azocik. Skończymy sobie te dwie odmiany, które już mam przycięte, a potem pokażę Wam, jak tnę róże, żeby się zmieściły w ogóle w doniczce, bo to jest też niezła akcja. Zawsze sobie kładziesz na dno troszeczkę torfu, żeby korzenie nie wystawały przez doniczkę, bo pierwsze zmarzną. Kładziemy sobie na taką warstwę torfu już róże i wtedy dorzucamy sobie garść z prawej, garść z lewej. Roślina zawsze musi być na środku. Miejsce szczepienia nie może za bardzo wystawać nad doniczkę i nie może wystawać nad podłoże, żeby to było o. Podłoże, żeby tak przykrywało, bo tutaj mamy miejsce szczepienia, jak nam to zmarznie, to To jest przypał. Niektórzy tutaj ogrodnicy mówią, żeby sadzić w ogóle tak głęboko, żeby to było przysypane. Tylko to dla mnie nie ma sensu, bo ci sami ogrodnicy jesienią wychodzą i mówią wam, że trzeba te róże przykopczykować. To po co ja mam ją sadzić głęboko, skoro na końcu i tak jeszcze każą ci przykopczykować? Czyli oni by chcieli, żebyśmy na dzień dobry posadzili ją tak głęboko, potem ją przysypali tak, a jak przyjdzie wiosną błoto, to wszystko zgnije i pędy będą te, które są w ziemi, gniły. Dla mnie to jest bez sensu. Dajesz sobie później róże, teraz dajesz sobie róże na y, torf, dorzucasz sobie garść z prawej, garść z lewej, dociskasz na dzień dobry. To nie jest tak, że dociskasz na samym końcu, tylko cały czas dociskasz, żeby korzenie nie były w powietrzu, tylko żeby były otoczone, dociśnięte torfem. I jak sobie już tak posadzimy, o, w tej chwili już jest bardzo stabilna róża, ta sama doniczka już nawet, mimo że to jest tylko torf, to będzie dużo ważyć, ale trudno, lepiej to i tak z torfem niż z gliną. Sama doniczka już waży naprawdę galancie. Myślę, że więcej jak taki czubaty koszyk truskawek, czyli dwa sześćdziesiąt ma na pewno, może nawet więcej. Jeszcze jedna. To już szybko, bez tłumaczenia. Ciach. Garść z prawa, garść z lewa.
Zapraszam Was do sprawdzenia babiczanin kropka p l, to strona mojego gospodarstwa, gdzie jeszcze sprzedaję w listopadzie rośliny. Szybko, bo niedługo kończę.
Ups. Mamy skończoną odmianę Chopin. Bierzemy sobie odmianę Iceberg. Ciach. Ciach. Mamy sobie taką różyczkę. Na początek bierzemy pod uwagę, że z mocnych pędów będą mocne pędy w przyszłym roku wyrastać, a ze słabego teraz będą wyrastać tylko słabsze. Dlatego ja już mam tutaj taką kubkę wyciętą korzeni i kubkę wyciętą pędów. Musimy wywalić wszystko to, co jest drobne, czyli sobie na przykład tak zostawimy, bo tu był pąk, więc sobie tutaj przy tym jeszcze pędzie zostawię. To sobie wyrzucimy. Mogę skrócić to nawet tak, bo tu mi wyrośnie pąk, tu mi wyrośnie z pąka też pęd. To sobie możemy skrócić, to sobie możemy skrócić. Nie, niepotrzebnie tu zostawiamy takie rozwidlenie. Te róże na dzień dobry, one były cięte przez maszynę tylko po to, żeby się mieściły do obróbki, w sensie do pakowania, do przerzucania. Więc ja sobie ją skrócę na przykład w tym miejscu. To mogę skrócić, to mogę mocno skrócić, gdzie nie zostawię tego kikuta cienkiego, bo z tego cienkiego wyrośnie coś cienkiego. Jak skrócę odpowiednio nisko w miejscu, gdzie jeszcze jest grube, to tu mi wyrośnie coś mocniejszego. Taka róża już jest fajna, tylko pytanie, czy korzeń nam się zmieści w doniczce. Akurat w tym przypadku nam się zmieści, powiedzmy. Gdyby się nie mieścił, to robimy sobie skracanie po prostu grubych korzeni. Grube korzenie nie będą tak pobierać wody jak cienkie. Im więcej cienkich, tym lepiej i lepszy materiał. Na przykładzie tej róży pokażę Ci, jak przyciąć teraz korzenie, czyli jak nie jesteś wprawny, a na pewno będziesz sadził do doniczki, no to musisz sobie zobaczyć, że to się, to się nie mieści. Trzeba to skrócić, czyli na przykład skracamy sobie to, to i to. Drobniactwa raczej zazwyczaj nie, nie ruszam.
I wtedy to się ładnie zmieści, tak żeby miejsce szczepienia było, powiedzmy, że na granicy doniczki tutaj krawędzi. A jeśli chodzi o pędy, ja jestem zwolennikiem mocnego cięcia. Gdybyśmy to tak wsadzili jak teraz, nie byłoby tragedii, ale ja lubię zostawiać mocne pędy, bo z mocnych pędów są mocne pędy w przyszłym roku. Drobniactwo lubię w ogóle wywalać całkowicie, czyli jak mi coś nie pasuje, to wywalam i skracam. Tutaj mamy jakieś takie rozgałęzienie, to tu sobie zostawię tego pączka. I tego właściwie mogę wyrzucić. Tutaj, tu mogę skrócić, tu mi coś wyrośnie, a tutaj, nie wiem, albo sobie zostawię jedno, albo całkowicie bym to skrócił. Też jest ok. Tutaj widzę, że już jest pąk fajny, tu jest jeden pęd, tu mogę tu albo stąd, albo stąd coś wyrośnie. To mogę wyrzucić, tylko tak, żeby nie uszkodzić. Aj, no nie mam lepszego dojścia, żeby go tak, o, żeby tego pąka nie uszkodzić. Ciach, to dam. I to jest róża, która wypuści może nie dwadzieścia pędów, tylko dziesięć, ale będą grube jak paluch i zakończone na pewno pąkiem na kwiat. Zobaczcie sobie, jak tu mam poprzecinane już te róże. Zostawiłem same grube, które skróciłem i wszystkie praktycznie takie drobnice wyrzucam, bo te drobnice albo nie będą mieć kwiata, a tylko będą tutaj robić gęstwinę, która będzie na przykład trzymać choroby, bo będzie tutaj większa wilgoć w takim buszu liści, albo które nie będą kwitły, więc są nadal nieproduktywne dla nas z perspektywy człowieka. Więc zostawiłem na przykład tak przycięte róże. Same mocniaki, same grube, mocne pędy zostawiłem. One tutaj mają na pewno gdzieś po trzy, po cztery mocne śpiące pąki, z których wypuszczą te pędy i wiosną nie będzie widać, że ta róża była tak mocno przycięta. Dobra. No i co? I sadzimy dalej. Trochę torfu, to jest już klasyczek. To, to w ogóle pracowałem kiedyś w szkółce, w której sadziłem róże tak y, u kogoś. W ogóle sadziło się róże na trzy. Tam była trochę inna technologia produkcji, bo się sadziło na przyczepie, gdzie wnęka była na doniczkę, pod spodem był but, którym butem się wciskało i ta doniczka wyskakiwała. To było super, bo się wtedy ręką nabierało po prostu na płasko torf. Robiło się raz, dwa, trzy, trochę się dosypało i następne. Brało się doniczkę, trochę na start, sadziło się taką różę, ciach. Trzeba było dosypać szybko, zrobić raz, dwa, trzy. No i ta teoria przy mnie zawsze troszeczkę nie, spra- nie sprawdzała się, bo ja za mocno dociskam, bo jestem zwolennikiem takiego mocnego dociskania przy sadzeniu. Niestety efektem tego jest większe zużycie torfu, bo ja ten torf po prostu dobijam w tej donicy. Chociaż jakbym posadził i mocno nie dobił, to prawdopodobnie woda przy podlewaniu spowodowałaby opuszczenie się poziomu torfu, więc wyszłoby w sumie na to samo. Możesz zapytać, po co ja robię ten filmik jeszcze raz z sadzenia róż, kiedy mam ten filmik już wrzucony rok temu. Tutaj sobie możecie teraz w prawym górnym rogu zobaczyć ten filmik z zeszłego roku z sadzenia róż, bo robiłem dokładnie tak samo.
Chciałbym Ci powiedzieć, że troszeczkę mi się zmieniło podejście do róż, mianowicie do sadzenia tylko i wyłącznie szczepionych róż, a nie na przykład robienia swoich sadzonek. Ja byłem chyba dwa trzy lata temu takim raczej przeciwnikiem sadzenia róż, które są z własnej sadzonki, no bo jednak to, że mamy sadzonkę szczepioną, to jest oczywiście okulizowane na róży dzikiej. To, że mamy sadzonkę szczepioną na róży dzikiej, oznacza, że, oznacza, że ten korzeń będzie bardziej mrozotrwały. Tylko właśnie no, tak nam się zmienia klimat, że troszeczkę mi się chyba zmienia też podejście do tego. A mianowicie wydaje mi się, że takie róże, które genetycznie są najbardziej zbliżone do takich dzikich róż, to one będą miały największy taki współczynnik przeżywalności i właściwie można byłoby próbować je robić z sadzonek. I chcę Ci powiedzieć, że właściwie to sam się zastanawiam poważnie, czy nie zacząć robić sadzonek, po prostu sadzonek i ukorzeniać yy, róż okrywowych. Bo według mnie te róże okrywowe są genetycznie według mnie najbardziej zbliżone do róży dzikiej. A jak są najbardziej zbliżone do róży dzikiej, to właściwie po co to okulizować i robić całą zabawę z tymi podkładkami w momencie, kiedy mamy zimy po minus piętnaście stopni, nie? Więc yy, chcę Ci tylko zakomunikować, że to się u mnie zmienia, ale nie zmienia się w wyniku mojej fanaberii, tylko w wyniku mojego zauważenia pewnych sytuacji na y, świecie i tutaj tego, że po prostu mamy coraz cieplejsze zimy. I być może, być może za parę lat całkowicie zmieni mi się podejście do szczepionych róż i powiem, że na przykład y, będę sobie sadzonkował jakieś odmiany, nie? Bez żadnego szczepienia, bez żadnych tam siewek. Ale na razie tak nie jest, na razie się tylko przymierzam, żeby w sezonie dwadzieścia cztery spróbować robić sadzonki z róż okrywowych i zobaczyłbym, jak się takie sadzonki zachowują i czy jest sens w ogóle robić coś takiego, czy jednak dalej trzeba szczepić. Bo ja mam tutaj jedną odmianę okrywowej róży, no i ona oczywiście jest zaszczepiona, ale tak sobie patrzę, czy może by nie spróbować robić sadzonki. Według mnie okrywowe są takie, które powinny na pierwszy ogień pójść na próbę. Tym bardziej, że byłem na Zieleni to Życie i na Zieleni to Życie normalnie holenderskie firmy miały okrywówki i zaglądałem tam do doniczek. One były normalnie ukorzeniane, bez żadnego tam szczepienia. Także luzik, arbuzik i to mi się zmieniło i chyba to sobie po prostu popróbuję. Hops. Chwila, moment, robota skończona i na kawkę. Nie zawsze każdą różę da się umieścić tak w centrum doniczki. Jeśli ma bardzo krzywo przebiegający korzeń, to musiałbym bardzo go przyciąć, żeby je wyśrodkować, co wydaje mi się czasami nieopłacalne. Czasami lepiej, żeby była troszeczkę krzywiej, ale żeby miała większy korzeń jakiś w poprzek, niż żeby go skracać i ryzykować, że roślina po prostu nie podejmie wzrostu. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Podziel się proszę w komentarzu y, swoim zdaniem na temat tego, że kiedyś być może nie będzie potrzeby szczepienia róż na róży dzikiej z powodu jej mrozotrwałości. I może będziemy kiedyś sadzonkować wszystkie róże w Polsce zgodnie z tym, że zmienia nam się klimat. Co o tym sądzisz? Jakie widzisz perspektywy? Daj znać w komentarzu, nie zapomnij dać lajka i jeśli nie masz, to jeszcze subskrypcji. Na razie.